Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chcę pozdrowić wszystkich parafian w tym trudnym czasie, czasie, kiedy przeżywamy odosobnienie z powodu istniejącej sytuacji koronawirusa. I ponieważ zdaję sobie sprawę, że wielu z naszych parafian czuje się samotnych, zwłaszcza tych parafian, którzy już trochę przeżyli swoje życie, dlatego chciałbym się tymi moimi katechezami zwrócić przede wszystkim do nich, aby pokazać, w jaki sposób można by spojrzeć z punktu widzenia Pana Boga, z punktu widzenia Pisma Świętego na to wszystko, co się w tej chwili z nami dzieje. Nie w tym rozumieniu zewnętrznym, rozumieniu sytuacji, epidemii, ale w rozumieniu wewnętrznym. Chcę zapytać, co się z nami dzieje, w nami jako ludźmi, nami jako tymi, którzy przeżywają swoje życie. Wybrałem tę formę audycji, dlatego że wydaje mi się, że łatwiej będzie tym osobom, które są już w starszym wieku, odsłuchać tych audycji, niż szukać na Facebooku czy na YouTubie poszczególnych filmów. Zachęcam więc do tego, aby no, młodsi z nas może przekopiowali te moje katechezy, te moje audycje na jakiś nośnik, którym będzie można odtworzyć z naszym seniorom audycje, które właśnie w tej chwili nagrywam. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich, którzy słuchają i zapraszam do słuchania.